Siemanko widzowie, z tej strony Mrówka Gaming. Dzisiaj gramy sobie w Rise of Kingdoms. Myślę, że wam się odcinek spodoba i zostawicie dużo łapek w górę. No i zobaczcie, widzowie, tutaj mam 1 500 000 siły, 1 250 000 siły. No i tutaj o, mamy ten. No i technologia. No i zaczynamy, widzowie, nową serię z Rise of Kingdoms. O, czy będzie do końca? Nie, nie będzie. Ajajaj. Kolejna szansa, 20, 30 minut. No i dobra, no i teraz w przedmioty sobie wchodzimy. A, tutaj są tylko klejnoty. Odbieramy od tego. No i różne takie dobre rzeczy. Przepraszam. Dobra. No dobra, no może być. Do budowy, jak widzicie, tylko mam 7 dni. I jesteśmy aktualnie teraz w sojuszu South Countryside. No i tutaj mamy dobrych zawodników, można tak powiedzieć, którzy tutaj sobie grają. Na przykład mamy tutaj takiego jednego gościa. Poczekajcie. Poczekajcie, widzowie. Dobra. Nagrywanie. No i tutaj ja tego gościa zabiłem. Co jest? Przecież ten gościu ostatnio miał 400 tysięcy siły. A, bo to było 10 dni temu. <laughs> No to ja na przykład, nie wiem, 14 dni dobiłem ten milion. Dobra, widzowie. Wchodzimy sobie do mojej wioski. I niedługo będę, jak widzicie, tutaj będę miał Onagera. No i myślę, że sobie coś ulepszymy. Magazyn? Albo nie, widzowie, poczekamy. Jak ratusz, o kurde. To, widzowie, wysyłamy na zbiory. Zbiory, dobra. Kleopatra. Milion ten. Dobra. No i będzie mi się tak zbierało, nie wiem. No, dobra. Ileś mi się tam będzie jakoś zbierało. Dobra. No i tutaj 600 tysięcy od razu wysyłamy Joannę d'Arc ze Sarką. No i lecimy tutaj sobie z naszym odcineczkiem.
No i a propos subskrypcji, dziękuję wam za 25 tysięcy, <laughs> tysięcy byś chciał, Dawid. Dobra. 25 subskrypcji. No i mam nadzieję, że jak tak dalej będzie szło, to będziemy się rozwijać. I zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Wiem, już to mówię po raz, nie wiem, ze setny raz, ale dobra. No to dobra, wysłaliśmy nasze tutaj oddziały po kamień. Ile będzie kosztował kamień? Jak widzicie, widzowie, gram cywilizacją wikingów. Wcześniej miałem Rzym, który moim zdaniem jest dobry na początek. Znaczy, na początek i na koniec, ale wybrałem wikingów, bo wikingowie mają... Wiem, to mogło być trochę nieopłacalne z mojej strony, bo a, nieważne. Albo dobra, poczekajcie, widzowie, skupmy się teraz na gierce. Może mi się... O, nie <laughs> zapomniałem, najgorzej. Dobra. To tutaj wyślemy. No muszę serio to zweryfikować, serio. Dobra. To pierwsze to i drugie to. Ok. Dobra. No i mamy przyspieszenie. A, my dostaliśmy przyspieszenie to szybko, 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 szybko. Dobra, cyk, cyk, cyk. Dwa razy. Czuję, widzowie, że ten odcinek będzie dość długo trwał. Tak myślę. I tutaj jest wioska mojego kolegi, który już nie wiem, czy będzie w ogóle grał w tą grę, bo jak na razie to tak średnio gra. Ale dobra, no może dopiero się rozwija tak jak ten kolega, który na początku słabo grał, ale teraz jest bardzo dobry. Jak widzicie, też gra Rzymem, który wam polecam. Ale bardziej wam moim zdaniem polecam Wikingów. Zależy. Wolicie szybciej zbierać surowce, znaczy jeden surowiec, czy mieć więcej możliwości do zebrania surowców. I też chodzi o atak i obronę, no bo bardziej ten atak jest dobry i obrona też jest dobra. Szkoda, że widzowie nie ma takiej cywilizacji, która ma na przykład, nie wiem, atak oddziałów, ale nie taki atak oddziałów, tylko 5%.
Ja, widzowie, na ten rok wam nie polecam Japonii, ale jak ktoś gra, to spoko, tylko tak na początek, moim zdaniem są słabi. W tym roku po prostu są tacy. No i jak widzicie, moi bersercy, nie wiem, czy by ich pokonali, ale myślę, że by pokonali, tylko atak o 10, tutaj też przegrywają o 10, a tutaj o 5 obrony. Więc myślę, że Japonii na ten rok się nie opłaca i nie opłaca się też Hiszpanii. Znaczy, jak ktoś ma już tą Hiszpanię, no może i spoko wyglądają ich, nie wiem, przepraszam, konkwistadorzy. Tutaj jest ten elitarny, no może i ładnie wyglądają, ale tylko mają atak zwiększony o 10. A tutaj o 12. No i jakby postawić takich Hiszpanię versus Wikingów, to by chyba Wikingowie wybrali, bo na tą. No po prostu, bo piechota jest dobra na konie, no na kawalerię. No i myślę, widzowie, że tutaj sobie zbieramy. No i myślę, widzowie, że też sobie zagramy kampanię. O. Dobra, to wybierzemy. Jakby co, widzowie, to ja ten 16 poziom ratusza to ja znaczy 10 dni temu odblokowałem. Więc jak coś słabo mi idzie, to szkoda, że nie możecie pisać w komentarzach, ale postaram się odblokować wam te komentarze. Ej, kto tu przegrał? Ej, co jest? Pewnie coś się zbagowało. No i tutaj złoto nam jest tylko akurat potrzebne do ulepszenia technologii i do, na przykład jak chcemy wyszkolić, to potrzebujemy złoto. No i taki, nie wiem, czy protip, ale może być. Nie wydawajcie na jakieś głupoty tego złota, bo później wam będzie bardzo potrzebne na zbadanie ciężkich jeźdźców i tych niebieskich. No i moim zdaniem to jest trochę protip. No, można powiedzieć, że protip. No i nie wydawajcie trochę gemów nawet na głupoty. No bo no rozumiem, że przyspieszenie na 5 minut, no ale no trochę o jeden gem jakby się dało przesunąć do tyłu. Ale jak macie dużo gemów, nie macie na co wydawać, to proszę, tutaj jest normalnie, jest sklep, wchodzicie sobie, kupujecie.
No i macie 49 przyspieszeń. No i ja teraz sobie tak mogę. No i czekamy minutę albo nie. No i mamy koszary na 16 poziomie. No i to jest takie S. S. Dobra, no i tutaj sobie. Jezus, ile oni kosztują teraz? 100 tysięcy surowców, czajcie to, widzowie? A i tak oni się szkolą raz na dzień, więc tak jakby. Bo oni się ile szkolą? No 12 godzin, więc w cały dzień jak będziecie wysyłać te jednostki. O, poczekajcie, dobra. Jak będziecie wysyłać te jednostki na zbieranie, to wyślijcie jakąś większą grupę. Znaczy, wyślijcie trzy, ale zostawcie jakieś w mieście. Na przykład ja mam oddziały i w mieście mam tego. Poczekajcie, widzowie, dobra, dobra, dobra. Widzowie, no i takie fajne, no i ja wam nie będę podawać kordów, bo możecie mnie oczywiście zaatakować. Ale nie wiem, czy większość z was będzie miało tyle siły, żeby mnie pokonać. No pewnie tak, no. Jestem taki średni w tego Rise'a. O kurde. To ja myślę, widzowie, że to jest odpowiedni moment, żeby zakończyć ten odcinek z Rise of Kingdoms Con and Conquer. No wiem właśnie, widzowie, ja jak wchodziłem na Google'a Playa, że na Playa, to ja tego nie widziałem. To ja w ogóle nie widziałem Rise'a. Co się stało z tym Rise'em? Bo patrzcie, widzowie, ja sobie na przykład mogę wejść na, nie wiem, na Google Playa i sobie wpisać Rise of Kingdoms. No i Rise of Kingdoms. Co? Nie, nie wiem, jakim cudem na mojego kolegi tym wyskoczyło. Znaczy nie wyskoczyło, a na tym jakoś u mnie wyskoczyć. Co jest? No i myślę, że w następnym odcinku będzie poradnik dla początkujących. No i cześć, widzowie, pa pa!